Widzieliśmy przed chwilą piękną pogodę w Tatrach, wspaniałe obrazki z Giewontu i okolic. Karolina Filipkowska dołącza do studia Wydarzeń 24 za Karoliną Wrocław.
Obecna.
Już tak powoli, powoli dzień ma się ku końcowi. No to powiedz, Karolina, no jak będzie wyglądała dzisiejsza noc, co można zobaczyć, bo to będzie wyjątkowa noc. No i jak będą wyglądały kolejne dni.
No właśnie, dzisiaj spektakl na niebie, no oczywiście tam, gdzie chmury na to pozwolą.
Dokładnie, gdzie nie przesłonią tego spektaklu.
Czyli zachodnia część kraju, północno-wschodnie krańce też z lepszą pogodą, w nocy tam większe rozpogodzenia i przejaśnienia, a to, co będzie można oglądać na niebie, to zaćmienie księżyca. Kolor łysego zmieni się na czerwony, więc naprawdę może to wyglądać intrygująco, fantastycznie, więc wszystkie te osoby, które będą miały sposobność, żeby takie zjawisko oglądać, powinny to zrobić. No i faktycznie ta zachodnia część naszego kraju z lepszą pogodą. W głębi Polski mogą wystąpić chwile z opadami deszczu, na Podhalu także może pokropić, więc tam będzie troszeczkę gorzej. Na wschodzie, a głównie na krańcach północno-wschodnich także jest na to dość spora szansa. No a teraz przechodzimy do map i zobaczymy, jak to dokładnie będzie wyglądać w trakcie najbliższych 24 godzin, bo niestety za dobrych informacji pogodowych nie mamy. Co prawda jutro poranek z przejaśnieniami i większymi rozpogodzeniami, ale im później, tym większa szansa na to, że spotkają nas opady deszczu, mogą wypiętrzać się burzowe chmury. I to głównie na krańcach zachodnich i południowych. Taki rozmyty front atmosferyczny się nam pojawi. No i właśnie te niebezpieczne zjawiska będą występować. No ale nie wszędzie aura popsuje się po południu. W Warszawie będzie dość przyjemnie, z temperaturą umiarkowanie wysoką do 25 stopni. W Kijowie do 26, Budapeszt 28, ale już Bukareszt 30 stopni, Rzym, Ateny z temperaturą maksymalną na poziomie 32 stopni, Paryż 24, pogodne niebo, Półwysep Iberyjski z temperaturą maksymalną 28 stopni. Noc w Polsce z temperaturą od 11 do 16 stopni. W głębi kraju może pokropić deszcz, na Podhalu także opady. Na zachodzie, na krańcach wschodnich będą występować przejaśnienia i większe rozpogodzenia. To też tam warunki drogowe będą dobre. Poza tym opady deszczu będą powodować, że drogi będą śliskie, a widzialność ograniczona. Kolejny dzień początkowo przychylny, bez wyjątku w całym kraju, ale im później, tym większa szansa na opady deszczu na zachodzie, w południowej części Polski, ale nie tylko. Te opady deszczu będą nas martwić, możliwe wyładowania atmosferyczne z ulewami, silniejszymi porywami wiatru. Temperatura w całym kraju powyżej 20 stopni do maksymalnie 24-25. Znów ostrzeżenie dla kierowców. Będzie ślisko, widzialność będzie ograniczona. Uważajmy.
Wtorek bez burz na zachodzie, poza tym w dalszym ciągu niebezpiecznie, temperatura maksymalna do 26 stopni. W środę 26 stopni również już bez niebezpiecznych zjawisk. Parasole przydadzą się tym razem w zachodniej części Polski. Kolejne dni to pogoda w kratkę i dość niska temperatura. Na przykład w piątek we wschodniej części kraju wskazania termometrów będą zaczynać się od zaledwie 18 stopni. Jutro warunki pogodowe podzielone w godzinach popołudniowych, tak samo jak biometr, niekorzystny tam, gdzie padać będzie. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.